Witam Was serdecznie w końcówce listopada. Dzisiaj też pierwszy, z jednej strony pierwszy taki dzień powszedni, adwentowy, ale nie do końca, dlatego że z drugiej strony jest to w Kościele święto świętego Andrzeja, jeden z ważniejszych apostołów. I dzisiaj liturgia daje nam w pierwszym czytaniu w kościołach, gdzie obchodzimy święto, list do Rzymian, fragment z listu do Rzymian, który rozpoczyna się słowami: jeżeli ustami swoimi wyznasz, a uwierzysz w sercu, że Jezus jest Panem, to osiągniesz zbawienie. I, i dotyka mnie dzisiaj zarówno to słowo, jak i też ze środka czytania, albowiem, sparafrazuję, albowiem kto wezwie imienia Pańskiego, ten będzie zbawiony. Nawet chyba udało mi się tak, jak to jest dosłownie. W każdym razie, imię Jezus. Mam y, taką świadomość, że wy, obserwujący moje codzienne dzielenie, moi drodzy, jesteście już po oddaniu swojego życia Jezusowi. Y, jeżeli nie, jeżeli się mylę, to wybaczcie, ale mam takie, taki, takie przeczucie, że większość po prostu z was to już uczyniło. Zresztą staram się przy prawie każdym filmiku, czy tam y, tym dłuższym, jak niedzielne dzielenie, czy live, y, zapraszać Was do, na końcu do tego, żeby przyjąć Jezusa jako swojego Pana, żeby zagościł w waszych sercach. Y, a więc o to mi chodzi właśnie. Bo można przystępować do sakramentów, ale tak naprawdę nie wyznawać swoimi ustami, nie, nie starać się, aby uwierzyć coraz bardziej w to, że Jezus jest moim Panem. A dzisiaj liturgia słowa nas do tego zaprasza. I wiemy, że apostołowie byli tymi pierwszymi świadkami zmartwychwstałego Chrystusa i to oni głosili Jezusa swoimi ustami. Imię Jezus nie schodziło im z ust. Jeżeli jesteś człowiekiem, który już oddał swoje życie Jezusowi, to zadbaj o to po prostu, żeby imię Jezus nie schodziło z twoich ust. To jest nieustanna modlitwa też inaczej. Można, może to się przejawiać w aktach strzelistych, może to się przejawiać po prostu w powtarzaniu w, swoim, w swojej codzienności imienia Jezus, Jezus, Jezus. Może to być też, zobaczcie, nawet tradycyjne formy katolickie nas do tego zapraszają. Przecież w różańcu jest przynajmniej pięćdziesiąt razy, jak mówimy jedną część, mówimy imię Jezus, zdrowaś Maryjo. Albo w koronce do Bożego Miłosierdzia Kiedy też wypowiadamy imię Jezus, naszego Pana Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Jezusa Chrystusa. A więc w tych codziennych naszych formach modlitwy to imię jest. Jako osoba zewangelizowana, jako osoba, która oddała swoje życie Jezusowi, musisz mieć Jezusa imię na ustach, aby inni mogli zobaczyć Ciebie jako człowieka Jezusowego. No bo jak mamy dotrzeć z Ewangelią do innych, jeżeli imię, najsłodsze imię, które powinno być w naszych sercach, nie jest również na naszych ustach? Zadbajmy zatem o to, aby imię Jezus było również na naszych ustach. Pięknego, błogosławionego dnia adwentowego.